Świeci się, no elegancko. Można się spokojnie ogolić. Dziś nie lada zadanie, bo będę robił jelonki dla Adriana z kanału Jockerfarmm. Także nie może być lipy, bo będą te jelonki jeździły na najsławniejszych John Deere'ach w Polsce. Także majster musi się postarać, nie może być lipy. Także oglądajcie do końca, zobaczymy, co z tego wyjdzie. I włączamy komputer. Źródło również, o cyk i o. Ampery na czterdzieści pięć. O, siedzi. Komputer się włączył, teraz ploter. O, fici, świeci się. Dobra. Teraz sobie parametry blachy, czwórka blacha będzie. Zapiszemy, o. I teraz tak, w jokerowych jelonkach mamy takie o, w obu taka sama podstawa, półokrągła, więc dodamy dwa i jeszcze dodamy takie dwa z trójkątną, nie trzy, z trójkątną podstawą, bo też, też muszę komuś zrobić. I mamy dodane dwa z półokrągłą podstawą, dwa z trójkątną do tych starych modeli John Deere'ów, na przykład trzydzieści pięćdziesiąt. Dobra, i zapiszemy sobie to. I zapisane mamy, teraz sobie otworzymy w programie do wypalania. I jelonki już się zleciały w programie do wypalenia. Teraz sobie ustawię parametry cięcia i zaczynamy palić. Oczywiście weźmiemy sobie nową elektrodę i nową dyszę, żeby kur- nie zrobić wstydu. Żeby nie zrobić wstydu. I co? I wymieniamy. O! Odkręcamy. I wrzucamy nowy zestaw, o tu do dziury. Cyk. O, siedzi i przykręcamy. O, luksio. I kawałek blachy siedzi już na ploterze. Też już wcześniej były wycinane znaczki. O, tu kucyk. Tam jeleń. Yy, no i podepniemy jeszcze tylko masę. O, masa, cyk. O, siedzi. I zwierzaki już są ustawione mniej więcej do arkusza tego. Tutaj akurat ustawiłem tak, że te dwie dziury to jakaś była awaria. To minie nam ładnie, także tu się ładnie zmieszczą. Zawsze tak się ustawia, żeby jak najmniej odpadu zostawało, nie? I startujemy.
Jest jeden otwór. I drugi otwór. Małą prędkością, bo wtedy lepsza dokładność jest, a też skórka wraca. Że jednego nagramy w całości, żeby było widać, jak się to wytnie. Palenie robię pod ogonem, żeby było widać, że ma dupę. <laughs> I już. I taki to ten zwierzak wyszedł. Elegancki. No, podoba mi się to. Jakość cięcia, o. Tak to wygląda. I drugi jelonek gotowy. Ja robię tak, że wycinam w całości tu, żeby nie spawać, bo wiadomo, z całego pełnego materiału to zawsze jest lepsze niż jakby miało być spawana ta stopka, nie? Przynajmniej ja tak uważam. Także już dwa jelony, jelony gotowe. O, a teraz się pali tą trójkątną podstawę. On jest trochę mniejszy, żeby to trochę proporcjonalnie wyglądało, no bo nie będzie taki wielki jeleń dobrze wyglądał do takiej podstawy, no. To. No i co? I zaczynamy, zaczynamy polerowanko. Rękawiczki ubierzemy, bo to jednak się trochę nagrzewa. Szlifierka i zaczynamy szlifować, żeby pozbyć się tych wszystkich rysek delikatnych, co są na blasze. I zaczynamy.
Także wszystkie jakieś głębsze ryski musimy zebrać do zera, bo każdą jedną ryskę później, jeśli wypolore, wypoloro, wypolerujemy, będzie widać, dlatego musimy to zrobić, przygotować idealnie. Jeśli chodzi o przygotowanie takie, to tutaj nic nie możemy oszukać, bo jak zostaną nam jakieś mikroryski takie, czy jakieś ubytki, jakieś pory, to wszystko to będzie później widoczne po pomalowaniu, także tu nic nie oszukamy. Jak spierdzielimy teraz, później będzie widoczne i zrobi nam się dużo roboty, żeby to spolerować później, nie? Dlatego teraz najważniejszy element przygotować to podpolerowanie. Teraz sobie trochę ogratujemy to jeszcze papierkiem zwykłym, na przykład od tyłu, żeby nie było żadnych zadziorów w podstawie. I objedziemy, objedziemy wszystkie krawędzie. I później jeszcze raz to, o, żeby już nigdzie nie było ostre, delikatnym papierkiem. I jeszcze dostosujemy śruby. Zrobimy ładne, żeby były schowane w płaszczyźnie tej podstawy. A tutaj akurat no mam na śrubę zamkową czwóreczkę zrobione. Ale zrobimy, żeby ładnie były schowane, bo mam fajne śrubeczki. To dostosujemy do tych śrubek. O, rogi trochę przytępimy, żeby ktoś jak będzie macał jelonka, żeby nie pokaleczył sobie palcy. Czy tam palców, nie wiem jak to poprawnie. O, delikatnie zaokrąglimy. Kopyta też, paznokcie przypiłujemy.
O. I to wstępnie mamy tak przygotowane. Myślę, że teraz przejadę delikatnie jeszcze raz i będzie ok. Dobra, bierzemy się za rozwiercanie pod śruby. Teraz jeszcze oblecimy e, wszystkie krawędzie frezikiem, żeby delikatnie wyłagodzić krawędzie. O, jedna strona gotowa, teraz druga. No i teraz idę po śruby, śrubeczki i dostosujemy otwory pod śrubki. O, i tu mam o fajne różnego kalibru śrubeczki i nie wiem, jakie tu zastosujemy. Takie grzybki, o, zamkowe mi też przyszły fajne. Przyszły, o, takie zameczki z płaskim łbem fajnym. Teraz jak się to wypoleruje na połysk, to jest elegancko. Ale myślę, tu były takie, żeby, o, albo, bo tam musi być czwóreczka śrubeczka, to albo takie zastosujemy, albo, o, albo takie. Ale chyba najbardziej będą mi odpowiadać te i zatopimy je po prostu w tej podstawie ładnie. Wyfrezuję, wyfrezuję na pół okrągło, żeby ładnie utopić i chyba tak najlepiej będzie to. I podkładeczki kwasówki, i nakrętki kwasówki, także coś się znajdzie. I myślę tak zrobić, żeby tą śrubeczkę ładnie tu zatopić. Dlatego też nie rozwiercałem, żeby ten otwór tylny był odpowiedni, a tutaj o, zatopimy ją tak, tu muszę z półtora może wybrać, dlatego zrobimy sobie to o, frezikiem, frezikiem. No, jeszcze troszkę i będzie, myślę, że tak ładnie będzie wyglądać. O, w ten oto sposób.
O, chyba na głębokość będzie praktycznie, no jeszcze troszkę. Mm. Najlepiej, najszybciej to śruba zamkowa, czwóreczka, nie? Ale już zrobimy, żeby to, żeby to było perfekto. O. Jeszcze minimalnie i się ładnie schowa. I tak to będzie wyglądać. Myślę, że będzie ok. I obydwa otworki już mam ładnie dostosowane. Tutaj wyszedłem na zewnątrz, żeby w lepszym świetle to było widać. O, myślę, że jest ładnie. I już obydwa jelony mam przygotowane do polerowania. Będziemy polerować, nie ma na co czekać. Dobra. Filc! Smolcu trochę. I polerujemy. Już. Już zaczyna się błyszczeć. Ale to nie taki szybki proces, trochę trzeba to popolerować. I po wstępnym polerowaniu już zaczyna o ładnie się błyszczeć. Także coś z tego chyba będzie. Chyba nie będzie wstydu. Obaczymy. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Bo to jeszcze, jeszcze trochę, żeby to skończyć. Jadę sobie prawie na docelowo. Jeszcze takie mikroryski są. Zaczyna to elegancko wyglądać. Już można się spokojnie przejrzeć. Jak w lusterku.
Jeszcze trochę i, i będę zaginał, bo już będzie docelowy połysk. Także coś z tego będzie. Mhm. Już mamy wypolerowane w takim stanie. Teraz już będziemy uzyskiwać docelowy efekt. Także będzie nieźle. I taki mamy docelowy efekt. Myślę, że jest zajebiście. O. Świeci się, no, elegancko. Można się spokojnie ogolić. I tak wygląda gotowy zagięty. Ładnie się błyszczy. Ideał lustro. Także myślę, że nie ma co się wstydzić. I jelonek gotowy, nawet patrzcie, jak się błyszczy, widać mnie w kamerze? Myślę, że widać. O, teraz wyszło to elegancko. I ostatnie polerowanko drugiego jelonka. I zaraz koniec.
Przy takim polerowaniu trzeba uważać, żeby z ręki nie wyrwało, bo może to być niebezpieczne. I powiem wam, że sam jestem pod wrażeniem, bo to pięknie mi się udało, no, no udało się, no. O, jak się błyszczy, jak się błyszczy. Kurba, kurba, o, jak się błyszczy. I jeszcze musimy śrubeczki wypolerować. Wszystko ładne, to i śrubeczki muszą się świecić. Czy tam świecić. O, pokażę wam, nie wiem, czy będzie widać tą różnicę, ale myślę, że widać. O, tera ta, tera ta. Także jak się chce, to coś nie coś się potrafi, nie? No. Także myślę, że super wyszły te jelonki. No i chyba widzicie u mnie je ostatni raz, bo pakuję i wysyłam. I dalej już będziecie oglądać u Adriana na John Deere'ach. Także mordeczki, zapraszam do subskrybowania kanału, dawać łapki w górę, klikać dzwoneczka i zapraszam na więcej. Pozdro.